Dzień dobry Państwu, Stadion Legii Warszawa. Jesteśmy po ostatnim sprawdzianie reprezentacji Polski przed Euro dwa tysiące dwanaście. Orły Franza Smudy pokonały Andorę cztery do zera. Z nami jest Roman Kołtoń, felietonista Interia kropka p l, a także komentator Polsatu Sport. Roman, czy ty jesteś optymistą przed Euro dwa tysiące dwanaście? Czy Franz Smuda wykuł to żelazo w taki sposób, jak należało?
No <laughs> zacząłeś od takiego pytania, jakby powiedział Franz, że strzeliłeś z armaty normalnie. Czy ja jestem optymistą? Ja bym powiedział tak, rysują się dwa scenariusze. Ja to nazywam scenariusz euforii, czyli taki scenariusz, w którym wygrywamy z Grecją, wygrywamy z Rosją i gramy w ćwierćfinale i jest fantastyczna przygoda. I jest drugi scenariusz, który nazywam niestety scenariuszem rozpaczy, czyli przegrywamy z Grecją, przegrywamy z Rosją i po kilku dniach już nas nie ma w finałach Euro. Ale powiem szczerze, dziś tak z boku słyszałem taką, taki scenariusz remisów i nie wiem, czy to nie jest ciekawe, że w tej grupie powiedział mi człowiek, który obserwuje futbol absolutnie z boku, ale futbol jest jego pasją, że to będzie grupa remisów, że będzie w niej mnóstwo remisów, że, że kto wie, nie wiem, czy wiesz, że jest w regulaminie tego turnieju taka możliwość, że w tym trzecim meczu grupowym jest możliwa seria rzutów karnych, która rozstrzygnie o awansie.
Chciałem Ciebie zapytać o wyjściową jedenastkę.
O, rzut, o rzuty karne?
O, o wyjściową jedenastkę tym razem.
O rzuty karne? Nie, myślałem, że o rzuty karne dzisiaj, bo było ciekawie, bo Franciszek Smuda zrzucił odpowiedzialność jakby na to, że Marcin Wasilewski i Kuba Błaszczykowski nie porozumieli się w sprawie tego pierwszego rzutu karnego na Tomasza Frankowskiego.
Czy
To trener napastników wyznacza kolejność. Widać, że Franz nagle no, oddaje jakąś odpowiedzialność tym swoim asystentom. Natomiast no, ja rozumiem, że, że trochę było złości w tym wszystkim. Ja widziałem, Marcin Wasilewski był taki zacięty. Ja z nim później rozmawiałem w strefie mieszanej e, i on to bagatelizował. Natomiast ja mu powiedziałem, że to była taka fajna złość, że no, chciałeś strzelać, byłeś wyznaczony pierwszy. Okazuje się, że był wyznaczony pierwszy, a Kuba jednak poczuł się, że to on ma wykonać ten pierwszy.
każdy chciał strzelić bramkę.
Każdy w przerwie doszło do rozmowy między nimi, gdzie Kuba mu powiedział, ale będzie jeszcze jeden karny i ten karny to ty strzelisz.
Wiemy, że to jest skład, który najpewniej zagra z Grecją, chyba że, chyba że coś się komuś odpukać w niemalowane stanie.
Ja myślę, że on się bardziej przekomarza z nami niż się zarzeka, bo wydaje mi się, że ta jedenastka jest dzisiaj ewidentna. Tutaj nawet trudno rozsiewać jakąkolwiek wątpliwość. Ja tutaj nie widzę żadnej wątpliwości.
Nie widzisz sporu na lewej obronie?
To znaczy inaczej, ja mógłbym widzieć ten spór, ale Franciszek Smuda nie widzi tego sporu. Bo myślę, że gdzieś wielkim przegranym tych przygotowań jest Kuba Wawrzyniak, bo on grał osiem meczów z rzędu. Wydawało się, że tu będzie rywalizacja między Sebastianem Beniszem a Kubą Wawrzyniakiem. Franciszek Smuda mówi o tych problemach zdrowotnych, ale ja powiem szczerze, ja rozmawiałem z Kubą Wawrzyniakiem i on mi powiedział, że miał grać już połówkę przeciwko Słowacji, że tego dnia on był już Całkowicie zdrowy. Wcześniej pauzował trzy dni, natomiast w dniu meczu z Słowacją był, była rozmowa z Franciszkiem Smudą, że zagra połówkę, ale okazało się, że na tyle dobrze w przekonaniu Smudy czuje się Benisz, że on daje mu grać. Jeśli ten wariant wypali, to jest wielki sukces Smudy, bo on miał przekonanie, tak bardzo ryzykuje, Benisz zagrał sto dwadzieścia pięć minut w Bundeslidze w tym sezonie, natomiast jeśli by cokolwiek nie wyszło, to będzie jedyny winny. Smuda. No taka jest prawda, to jest jego ryzyko. Tutaj jakby Smuda zagrał swoim przekonaniem, swoją, swoją jakby takim oczarowaniem Beniszem i, i, i jest bardzo konsekwentny w tym. Na dziesięciu selekcjonerów, jak mamy Smudę i dziewięciu innych, to żaden selekcjoner, żaden selekcjoner inny nie miałby takiej jedenastki. To jest autorska jedenastka Smudy. Ci piłkarze, do których on jeździł, ich prosił, namawiał, ci piłkarze z polskimi korzeniami, czyli Perquis, Benisz, Polański, Matuszczyk, to jest czterech piłkarzy, którzy debiutowali u Smudy. Tylko Obraniak debiutował u Beenhakkera, ale można powiedzieć też do Obraniaka ma wielkie przekonanie. Nie wszyscy mieliby przekonanie, albo inaczej, dziewięciu innych nie miałoby przekonania do wielu piłkarzy, na których stawia Smuda. Dlatego bierze na siebie tę odpowiedzialność.
Proszę Państwa, zatem wynika z tego jasno. Już w piątek autorska reprezentacja Franciszka Smudy, jak to ujął Roman, powinna wytrzymać presję i jak to dzisiaj też Smuda podkreślał, powinna już nie cofać nogi, tylko wkładać nie tylko nogę, ale i głowę tam, gdzie się czasem nogi nie wkłada w meczu z Grecją.
Miejmy nadzieję, że tak będzie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.